Wachowicz była rzeczniczką rządu, teraz radzi Nawrockiej? Udawanie kogoś, kim się nie jest. Celebryci coraz częściej komentują, jaka powinna być pierwsza dama. Tym razem głos zabrała Ewa Wachowicz. Jakie ma rady dla Marty Nawrockiej? Marta Nawrocka już wkrótce obejmie rolę pierwszej damy, co niesie ze sobą zarówno nowe obowiązki, jak i liczne wyzwania. Celebryci chętnie zabierają głos w sprawie oczekiwań wobec przyszłej pierwszej damy. Teraz na podstawie własnych doświadczeń głos zabrała Ewa Wachowicz, była Miss Polonia, była rzeczniczka rządu, a ceniona postać telewizyjna. Jaką radę ma dla żony prezydenta elekta? Ewa Wachowicz dała radę Marcie Nawrockiej? Udawanie kogoś, kim się nie jest, od razu zostanie dostrzeżone. Ewa Wachowicz miała szansę poznać realia świata polityki i życia publicznego. W latach dziewięćdziesiątych sama przeszła drogę od popularnej Miss do stanowiska rzeczniczki premiera Waldemara Pawlaka. Jak wspomina, kiedy była tylko Miss, spotykała się z ogromną sympatią. Wszystko zmieniło się, gdy objęła bardziej odpowiedzialną rolę. W momencie, kiedy zostałam sekretarzem prasowym premiera, musiałam stale udowadniać, że mam nie tylko urodę, ale jednak coś jeszcze potrafię, wspominała restauratorka. Z tego właśnie doświadczenia płyną rady, które teraz postanowiła skierować do Marty Nawrockiej. Kluczem jest prawda i bycie sobą, stwierdziła w rozmowie z Faktem, podkreślając, że kluczem do sukcesu jest autentyczność. Ważny jest ubiór, fryzura, ale nie wolno zapominać w tym wszystkim o własnym zdaniu, żeby nie zatracić bycia sobą, bo udawanie kogoś, kim się nie jest, od razu zostanie dostrzeżone i skrytykowane, dostrzegła Wachowicz. Ewa Wachowicz o hejcie w sieci. Ma radę dla Marty Nawrockiej? W trakcie rozmowy Ewa Wachowicz zwróciła uwagę także na presję i hejt, które często pojawiają się w mediach społecznościowych. Poradziła Marcie Nawrockiej, by unikała czytania komentarzy na swój temat w sieci, ponieważ negatywne opinie potrafią odbić się na zdrowiu psychicznym.
Po prostu radzę nie czytać komentarzy. Ja właśnie tak robię. Sama prowadzę swoje social media, jestem w kontakcie z fanami, ale jeżeli ukazuje się cokolwiek na portalach plotkarskich, nigdy nie czytam komentarzy. Dzięki temu jestem zdrowsza i to uważam, jest rada, którą mogę dać wszystkim, którzy stają się osobami publicznymi, podsumowała Wachowicz w rozmowie z Faktem.